Dzień dobry. Witamy Państwa w pigułce wiedzy numer dwa z tematu charakterystyki geometryczne przekroju pręta. W pigułce tej przedstawimy Państwu sposoby wyznaczania środka ciężkości przekroju pręta. Zanim zdefiniujemy sobie sam środek ciężkości przekroju, najpierw wyznaczymy, zdefiniujemy sobie oś środkową. Będzie to taka oś, względem której moment statyczny całego przekroju będzie wynosił zero. A środek ciężkości będzie to punkt przecięcia się dwóch dowolnych osi środkowych. Z przyczyn praktycznych te, do, te osie środkowe będą najczęściej osiami poziomą lub i pionową. Czyli mamy figurę, przekrój pręta, poszukujemy środka ciężkości S C, obieramy sobie początkowy układ współrzędnych Y P Z P i teraz, żeby wyznaczyć współrzędną Y C środka ciężkości, stosujemy wzór, w którym moment statyczny względem osi Z dzielimy przez pole powierzchni. Żeby wyznaczyć współrzędną Z-ową środka ciężkości, będziemy dzielili moment statyczny względem osi Y przez pole powierzchni. I otrzymamy w ten sposób układ osi Y zero, Z zero, które nazywamy osiami środkowymi. Te wzory tutaj na Y C i Z C, one są mało przydatne. Pod momenty statyczne oraz pole powierzchni powinniśmy podstawić ich definicje całkowe. Żeby tego nie robić, będziemy przekrój dzielili na figury o znanych środkach ciężkości i polach powierzchni. Czyli będą to figury składowe. I praktyczne wzory, z których będziemy korzystali, mają następującą postać. We wzorach tych Y I oraz Z I są to współrzędne środka ciężkości i tej figury, czyli pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej, w układzie osi początkowej, początkowych Y P, Z P. Natomiast A I to jest pole powierzchni i tej figury. No i jako przykład mamy taki przekrój pręta. Obieramy sobie początkowy układ współrzędnych najlepiej w taki sposób, żeby cała, cały przekrój leżał w pierwszej ćwiartce układu początkowego. Wtedy nie będziemy mieli problemu ze znakiem współrzędnych środka cię-, środków ciężkości figur składowych.
I dzielimy sobie tę figurę na dwa prostokąty. Pierwszy prostokąt, który ma środek ciężkości S C jeden i współrzędne Y jeden, Z jeden. I drugi prostokąt o współrzędnych Y dwa, Z dwa. No i teraz, żeby wyznaczyć moment, żeby wyznaczyć środek ciężkości, współrzędność środka ciężkości Y C, będziemy mieli w liczniku iloczyn A jeden razy Y jeden plus A dwa razy Y dwa. Czyli to będzie moment statyczny względem osi Z P. A tutaj na dole suma A jeden plus A dwa. I analogicznie współrzędną Z C wyliczymy ze wzoru w liczniku A jeden razy Z jeden plus A dwa razy Z dwa. No i w mianowniku suma A jeden plus A dwa. Y, tak wyglądają wzory na, na, na współrzędne środka ciężkości w przypadku, kiedy figury do siebie dodajemy. Ale nasz przekrój możemy także wyznaczyć, środek ciężkości naszego przekroju możemy także wyznaczyć poprzez przyjęcie pierwszej figury jako dużego prostokąta o współrzędnych Y jeden, Z jeden i od tego dużego prostokąta odejmujemy ten mniejszy prostokąt w narożniku o współrzędnych Y dwa, Z dwa. W takim przypadku y, praktyczne wzory to będą miały taką postać. Czyli w liczniku mamy A jeden razy Y jeden minus A dwa razy Y dwa, natomiast w mianowniku A jeden minus A dwa. I analogicznie w przypadku współrzędnej Z C A jeden Z jeden minus A dwa Z dwa dzielone przez A jeden minus A dwa. Ten minus wynika z tego, że tę figurę odejmujemy. To nie oznacza, że yy, figura numer dwa, figura składowa numer dwa ma ujemne pole powierzchni. Teraz tak, środek ciężkości będzie miał kilka charakterystycznych właściwości. Jeżeli przekrój będzie miał jedną oś symetrii, to środek ciężkości na pewno znajduje się na tej osi. Jeżeli przekrój ma dwie osie symetrii, to środek ciężkości znajduje się w punkcie przecięcia obu tych osi. I w takim przypadku w ogóle nie będziemy musieli wyznaczać współrzędnej Y C lub Z C. No oczywiście, jeżeli będzie tych osi symetrii więcej niż dwie, no to wszystkie muszą przecinać się w środku ciężkości. Środek ciężkości może się znajdować w punkcie leżącym poza przekrojem. Tak może być. Są takie, są takie przypadki, gdzie środek ciężkości leży poza przekrojem. Teraz jeżeli będziemy do siebie dodawali dwie figury, to Środek ciężkości będzie się znajdował na odcinku łączącym środki ciężkości figur składowych, czyli tutaj akurat S C jeden, S C dwa, bliżej figury, bliżej środka ciężkości figury o większym polu powierzchni, czyli tutaj akurat blisko środka, bliżej środka ciężkości S C jeden. Teraz, jeżeli będziemy do siebie dodawali trzy figury, to środek ciężkości będzie się znajdował wewnątrz trójkąta, którego wierzchołkami będą S C jeden, S C dwa, S C trzy. Ponadto środek ciężkości będzie się znajdował bliżej krawędzi łączącej środki ciężkości S C jeden i S C trzy, ponieważ suma tych dwóch, dwóch pól powierzchni jest większa niż pole powierzchni S C dwa. Czyli to będzie bliżej boku łączącego środki ciężkości dwóch figur, których suma pól powierzchni jest dużo większa niż pole powierzchni trzeciej figury. I z tych właściwości też będziemy korzystali przy wyznaczaniu położenia środka ciężkości. Dziękujemy za uwagę.